Cześć, jestem w Poznaniu na placu Międzymoście. Tutaj był most, o taka instalacja jest, zobaczcie, że to był most. Jestem, e, zaraz wam pokażę gdzie. Plac Międzymoście, centrum, o, idę do tablicy tutaj pokazać, jak to wyglądało. Plac Międzymoście. Plac Międzymoście tak wyglądał, proszę. Był most i tu koryta Warty zostało zasypane i teraz nie ma. I tutaj był krzyż. Zgodnie z legendą miał być przypłynąć Wartą z Jasnej Góry i uratować miasto przed powodzią. O, byłem przy krzyżu. Krzyż jest tam. O, pokazuję krzyż. I ten krzyż, i tam są przyczółki mostu też. Ten krzyż został tam postawiony. Yy, tutaj piszę. Dzięki funduszom społecznym postać Chrystusa, a drewniany krzyż zastąpiony żelaznym i obecny jest powojenny. Czyli przyczółki dawnego mostu się znajdują. Czyli most był tutaj. Ale widzę, że most to chyba tak szedł. O, czyli tam szedł. Tu był most. No i, i tak to jest. Idę dalej. Międzymoście. A ja jestem tutaj właśnie. Stare koryto było tutaj. Warty. Mostowa ulica, o. Plac Międzymoście.